This is the cult of Masno. Masno is a movement.
Lecę sobie dalej, masno bije ponad skalę. Idę powiksować, to zakładam kominiarę. Jest nas tutaj trójka, chociaż nie jest to mam talent.
Kurwa, skocz pierwszy.
Że prześciga se Ferrari.
Hejka mówi Ted, robię napad na sklep. Czy piwerka jest na trzech, z drzew się na łeb sypie mech. Krecha wchodzi, blancik też, a na gastro mięsny jeż. W golfie tuba pali się, w bagażniku masno fest.
Jimmy wjeżdża srogo, łapy w górę, ruszaj nogą. Odpalajcie strobo, bo tu zaraz robię pogo. Jimmy ma ten polot, to zielony kolor. Lecę jak samolot, na pokładzie jest Strogonow.
Jaki piękny wieczór! O Jezu!
Ale się krzywo miał.
Wracam do domu z